Ej, witam was serdecznie w kolejnej videorecenzji. Tym razem zrecenzujemy sobie chomika. Niestety, to coś sobie konsumuje, a ziemniaka, bo mu dałem. Gdzie to jest Antonow, chomik dzungalski. Bardzo fajny, przyjacielski. Je sobie ziemniaka. Pyjeczkę, pyjkę z obiadu sobie konsumuje. No ale nie o tym mowa, jak widzicie, jest to chomik dzungalski. Zajebisty, nazywa się Antonow od ruskiego samolotu. Jakiego sobie dałem mu takie imię, ma biały brzuszek, czarne oczka, czarny paseczek i szaro-burę ubarwienie sierści. Czyli że się zajebiście może maskować w pościeli. A akurat nie taki, ach chuj. E, tutaj on sobie biega, może sobie biegać, jego długość nie przekracza dziesięć centymetrów. To jest ten mniejszy chomik. Chodź tu, Paweł. O, coś, coś jebnie mi coś. Na łeb takie odgłosy. Nic, właśnie weź piłkę. Weź. No. Wziął sobie. Jaki zdolny. Teraz sobie je, to może nie będzie kółeczkował. A to jest jego rezydencja zajebista. Oj, oj, jebło mi ziemniakiem. No i on ma taką tą pićko ma. Jedzonko ma właśnie z e, jad ziemniaka i takie kółeczka ma i w ogóle takie przejścia. Kółeczkuj. On tak kółeczkuje. O, nie chce kółeczkować. On tak kółeczkuje ogólnie i on wkurwia w nocy, to mu odłączam. Żeby nie wkurwiał i żeby sobie mógł pospać. Ogólnie jest aktywny tylko w nocy. Jest godzina piąta rano, to jest on aktywny. No. To ma swój burdel, on tam se śpi, on tam se sika. Jest ogólnie bardzo git. No w tamtym filmie, chodź no po kółeczkuj tu lamusie. Chodź, siadaj. O, o jest, kółeczkuję, widzicie? Jaki on jest zdolny, jak on pamiętam to robi. No i on tu łazi sobie wszędzie. Kurwa, wspina się nawet. Yy, bardzo polecam chomiki, yy, tylko że są dla nocnych ludzi, czy dla mnie. O, fajny, nie? Takie morda. Daj mu tego ziemniaka. Niech sobie je. Ma ziemniaka. I ogólnie yy, zlecam go wy, wy ten, wypuszczać go. Często. On tu nie może podejść, coś, coś mu nie idzie, chodź. A dobra. Niech sobie śpi, ja też idę spać. E, bardzo dziękuję za e, obejrzenie tej videorecenzji chomika. E, żegnam.